W listopadzie czeskie seriale. Kobieta za ladą. Goście. Szpital na peryferiach. Tylko w telewizji Kino Polska. No dziewczęta, ruszać się, za chwilę otwieramy. Kolorowy świat socjalistycznego supermarketu. Zachowuj się jak pracownik socjalistycznego przedsiębiorstwa. Powinnaś dać tej pani do zrozumienia, że sklep jest tak samo jej, jak i twój. Tak pięknie mi to pani zapakowała. W cyklu Propaganda sukcesu Kobieta za ladą. Kochanie, nie męczy to pani? Praca tutaj to przyjemność. Serialowy przebój lat 70. Tylko w telewizji Kino Polska. A teraz za ladę. To będzie moje okno na świat.
Tak já vás
Witam na najlepszym oddziale w całym szpitalu.
na půdě nejlepšího primariátu celého špitálu. Primář je sice starý pedant, já jsem zase starý sprosťák, sekundář Blažej vás hned svádě.
Wprawdzie ordynator to stary pedant, ja stary ordynus, asystent Błażej będzie panią natychmiast uwodził, a Cwach jest takim chirurgiem, że jego rączkom nie powierzyłbym nawet skrócenia jamnika, ale razem reprezentujemy światowy poziom.
No a Cvach, to je takovej chirurg, že bych jeho ručička nesvěřil ani podřízku jezevčíka, ale dohromady to jsme zase světová úroveň.
W cyklu Propaganda sukcesu Szpital na peryferiach. Niedościgniony wzór dla wszystkich seriali medycznych. Tylko w telewizji Kino Polska.
Tu centralny mózg ludzkości. Wykryto nieznany obiekt, który zbliża się do Ziemi. Przewidywane zderzenie z Ziemią za 188 dni. Coś poważnego, pieseczku? Proszę cię, przynajmniej teraz nie mów do mnie pieseczku.
Światu grozi zagłada. Skąd może nadejść ratunek? Tylko z przyszłości.
Wnioskuję o wysłanie ekspedycji w XX wiek. Ekspedycja nadziei.
W cyklu Propaganda sukcesu Goście. Kultowy czechosłowacki serial science fiction. Tylko w telewizji Kino Polska.
Ale ja w tej książeczce w dowodzie mam wąsy. Przywiozłem je panu.
Oglądaj w październiku na kanałach Filmbox. Kultowe kino klasy B. Filmy tak straszne, że aż śmieszne. Nagrodzona Złotym Globem Mary Louise Parker uczy się sprzedawać trawkę. Jeźdźcy Apokalipsy, czyli krwawe wizje amerykańskiego snu. Miałeś kiepski dzień? Potrzebujesz dobrej zabawy.
Zawartość alkoholu 98%.
Zrób imprezę, jakiej nie przeżył nikt.
Tylko nic nie mów ojcu.
Zadbaj o przekąski. Pomyśl o rozrywce.
Żadnego znieczulenia, bo tłumi wrażenia.
I najważniejsze, zaproś wszystkich przyjaciół.
Spodziewacie się inwazji?
Na pogrzebie była jego zmarła żona.
W listopadzie kanał filmowy Filmbox zaprasza na Krwawe Poniedziałki.
Proszę nie przestawać.
Najbardziej kultowe filmy klasy B. Filmy tak straszne, że aż śmieszne.
Sklepik z horrorami, Karnawał dusz, Plan 9 z kosmosu, Zabójcze ryjówki, Gigantyczna jaszczurka, Noc żywych trupów, Planeta na księżyc, Dom na nawiedzonym wzgórzu. Filmbox. Nawet sztywniaka rozkręcimy. W czwartkowe wieczory odpocznij na zielonej trawce.
Mała ta torebka.
Trzy zasady udanego biznesu. Nie sprzedawaj dzieciom.
To wbrew mojej chrześcijańskiej etyce pracy.
Nie zatrudniaj idiotów.
Co jest między fiutem a dupą? Stolik.
Nagrodzona Złotym Globem Mary Louise Parker uczy się sprzedawać trawkę.
Nie jestem dealerem, tylko matką, która rozprowadza nielegalne produkty poprzez lipną piekarnię, założoną przez moralnie wątpliwego księgowego.
Trawka. W listopadzie na kanale Filmbox.
Jeśli to wypalisz, będziesz chciała zedrzeć z siebie ciuchy i walczyć ze złem.
Czy śmierć na życzenie to dobra rozrywka na wtorkowe wieczory? Krwawe wizje amerykańskiego snu, czyli jeźdźcy apokalipsy wyruszają w trasę.
Ja nie łamię prawa, tworzę własne.
W listopadzie Filmbox zaprasza na wspaniały show.
Przemoc! Za to cię kochamy.
Jack Nicholson, Sylvester Stallone oraz David Carradine przyniosą
Zostały ci 2 sekundy życia.
krew, zniszczenie i miłość w czasach antyutopii. Jeźdźcy apokalipsy. Tylko na kanale Filmbox. W każdy wtorek po 21. Już wkrótce na ekranach kin.
My name is Claireece Precious Jones. I want to be on the cover of a magazine. I wish I had a light-skinned boyfriend. But first, I want to be in one of them BET videos. Nobody loves me.
People do love you, Precious. Your baby loves you. I love you.
W kinach od 5 listopada.